Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek, w którym będę starał się przekonać Was, dlaczego inwestowanie w technologię przyszłości ma sens długoterminowo, bo zastanowimy się po prostu nad tym, gdzie są osoby, które kupią od Ciebie Twoje aktywa, albo osoby, które kupią usługi, produkty spółek czy projektów kryptowalutowych, które Wy posiadacie albo będziecie posiadać. Z tego powodu, dlatego właśnie chcę zbudować fajną społeczność, która mówi o inwestowaniu w przyszłość i dysrupcyjne technologie. Z tego powodu, że ja inwestuję w pokolenia Alfa Plus. Nie mówię już o pokoleniu Zoomersów, o Zoom, tylko Alfa. To są już jeszcze późniejsze pokolenia niż Zoomersi, których już wiele osób nie rozumie Zoomersów. A ja sądzę, że Zoomersi, Alfa czy pokolenie covidowe będą zmieniały świat i one będą kolonizować um, cały, cały nasz kosmos. I właśnie dlaczego? Ponieważ e, mamy badania na podstawie e, raportu Understanding Generation Alpha, w której można określić główne cechy pokolenia współczesnych uczniów. Są biegli technologicznie, pisania na klawiaturze zastępują mową, spędzają więcej czasu przed ekranem, oczywiście, mają krótszą zdolność skupienia uwagi, zgadza się, da, wchodzą w mniejszą ilość interakcji społecznych, ich zabawa i nauka oparte są na technologiach. I jako pokolenie boomersów, czy pokolenie X, waszych czy moich rodziców, no i nawet milenialsów, już nie rozumiemy tego. Już będziemy mówili, a po co ci ten metaverse, po co ci ten web trzy zero, jak masz web dwa D, możesz się zalogować na Facebooka. Po co ci ten Telegram, jak masz gońca, po co ci te radio, jak masz Telegram? I po co ci ten te internet, jak masz telewizję i tak dalej. Za każdym razem pokolenia, z, które są, postępują po sobie, coraz głębiej wchodzą w technologię i coraz bardziej żyją z tą technologią za pan brat. Moje pokolenie milenialsów dojrzewało razem z, z Web dwa. Kolejne pokolenia będą dojrzewały wraz ze wzrostem i z, no, z rozwojem Web trzy zero i następnych. Cechy generacji alfa urodzonej po dwa tysiące dziesiątym roku, ja bym trochę to przesunął, te lata to są takie umowne, są silnie związane z technologią, będą to osoby najbardziej wykształcone, ponieważ model rodziny dwa plus jeden, dwa plus dwa, gdzie jednak ta edukacja jest najbardziej, bardzo duże pieniądze są władowane w, w jakość edukacji poszczególnych dzieci, to już nie są rodziny wielodzietne, tylko właśnie z jednym czy z dwójką dzieci, ale ta jakość edukacji jest dostarczona. Grupa tych ludzi jest dobrze obyta z komputerami, tableta, tabletami, smartfonami, doskonale porusza się w sieci, korzystają z różnych portali społecznościowych, charakteryzuje ich to, że nie znoszą nudy. Można by powiedzieć, że wszyscy korzystamy z technologii i mediów, ale pokolenie A jest w tym ekspertem. Nic dziwnego, ponieważ dostają swojego pierwszego smartfona, telefon w wieku około dziesięciu siedmiu lat, między siódmym a dziesiątym rokiem życia. Pomimo tego, że wiem, że to jest niezdrowe, ale rodzice po prostu chcą mieć kontakt z rodzi-, ze swoimi dziećmi. I to jest kolejna rzecz. My jako starsze pokolenia możemy tego nie rozumieć i w inwestowaniu, może tego nikt wam nie powiedział, ale trzeba się pozbyć swoich przekonań, nie? Nie wolno grać, nie wiem, na jakieś niesamowite wydarzenia, ale grać pod fakty i pod suche fakty, pod badania.
a nie pod jakieś niesamowite rzeczy. I wiem, że w emocjach mówicie, to jest pokolenie stracone. Dobre czasy stworzyły weak man i teraz po prostu to jest tragedia, to będzie stracone pokolenie i tak dalej, i tak dalej. Ja sądzę w drugą stronę, że oni z-, wygenerują niesamowite bogactwo ludzkości, wzrost, e, technologiczny, pójdzie to w inną stronę niż, niż większość osób sądzi. I teraz tak, jako inwestorzy my musimy się przygotować właśnie pod ich okres dojrzewania i nabywania, e, większej ilości kapitału. E, i to są osoby, które będą korzystały z różnych produktów i usług. I te spółki, które ma, dają te produkty czy usługi, one będą zyskiwały na wartości z tego powodu, że będą miały coraz większe przychody, ponieważ generacja alfa będzie korzystała z tych usług. I ja nie wiem, czy to będzie technologia telemedycyny psychiatrycznej czy psychologicznej, czy bo będą też takie miały właśnie, no, z tego pokolenia alfa będą miały problemy i będą częściej pracowały nad swoją psychiką i, e, psychiką po prostu. Czy to będą technologiczne jakieś urządzenia, nie wiem, te okulary do rozszerzonej rzeczywistości, czy jakieś inne jeszcze rzeczy, których nam się nie śni, czy autonomiczne auta, to tam, gdzie ten cash flow będzie generowany przez te pokolenia przyszłe i w przyszłości, to te spółki czy te projekty kryptowalutowe trzeba posiadać, zanim właśnie te pokolenie alfa, em, e, dojrzeje i będzie miało po prostu siłę nabywczą kapitału. To jest właśnie mój setup, jeden z inwestycyjnych, czyli gra pod pokolenia, e, em, przyszłości, więc już, no, po prostu jak widzę, wiecie, w, w polskim internecie predykcje na, nie wiem, srebro pójdzie na tysiąc dolarów, y, złoto pójdzie na czterdzieści tysięcy dolarów i inwestuję długoterminowo, bo, bo coś tam, e, to trzeba brać pod uwagę, kto od was to kupi i tak dalej. To będzie ważne w przyszłości. I w przyszłości będzie po prostu ważna technologia. Czy tego chcecie, czy tego nie chcecie. Takie są badania, takie są fakty, takie są raporty i tego się nie zawróci. I ludzie również będą żyli z, za pan brat z nazwami, z markami korporacji. To jest kolejny element korporatyzacji, e, czy właśnie, e, temat technologii. Dawajcie znać, co sądzicie, e, czy wy również, e, pod takie właśnie wydarzenia, e, czy rozwój ludzkości, m, e, idziecie i, i, i czy inwestujecie w takie rzeczy. Jestem ciekaw, zapraszam do opisu, e, i do kontaktu. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.